Gdy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba z kulkami szli żołnierze z Westerplatte. A latem było piękne tego roku i tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle czasu na bukiety. W drążku staliśmy tak jak mur, widząc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, tak równi w chmurach równy krok męskiego batalionu. I śpiew słyszano taki, by słoneczny cel wyzyskać, będziemy drzeć ciepłe dni na laskich wiosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem, silne Warszawy spłyniemy z dół żołnierze z Westerplatte.